Siema, dzisiaj odpakujemy sobie gazetkę od firmy Cobi, Bitwa o Berlin numer 2. Mamy tutaj czołg T-34 i unikalną figurkę. Spróbuję zrobić serię z tego, będą 4 odcinki i spróbuję zbudować ten czołg. Tutaj mamy klocki. Inaczej to wygląda, bo pierwszy numer to był jako pudełko. A teraz mamy taką gazetkę i z tyłu klocki i owinięte to jest folią. No to i kosztuje teraz 15 zł bez grosza. No to możemy to odpakować. Mocne. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery worki z klockami. Trzy duże klocki. A tutaj mamy worek z ludzikiem. Zaraz go złożę. Tylko rozpakuję worek. Tak wygląda ludzik po złożeniu. A teraz obejrzymy sobie gazetkę. I tak się prezentuje. 100 klocków. Można wziąć udział i wygrać takie rzeczy. Pierwsza strona jak ten. Tutaj ten opisane wszystko.
Opisany T34, co i jak. Amunicja 77 naboi, załoga 4 osoby, zasięg ognia armaty do 200 metrów, 2000 metrów, masa 26,5 tony itp. Tutaj mamy plakat T34. A tutaj już się zaczyna instrukcja składania. Ja se to złożę po odcinku. A tutaj już mamy trzeci numer. Widzę, że będzie kolejna unikalna figurka. No to było wszystko, co chciałem wam pokazać. Spróbuję nakręcić z tego serię. To ja się żegnam. To nara. Koniec.